Hurtownia. Witamy w magazynie. Twoim zadaniem będzie zrealizowanie zamówień klientów. Uwaga, pierwsze zamówienie. Musisz wysłać dwadzieścia cztery torby. Ile ciężarówek trzeba wezwać, pamiętając, że na jedną ciężarówkę można załadować cztery torby. pięć, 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 cztery, trzy, dwa, jeden, pięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. To niewiarygodne. Ty umiesz już liczyć. Zastanówmy się teraz, jakie wykonaliśmy działanie. dwadzieścia cztery podzielić przez cztery równa się sześć. Zaraz podjedzie sześć ciężarówek. Uwaga, następne zamówienie. Musisz wysłać piętnaście arbuzów. Ile ciężarówek trzeba wezwać, pamiętając, że na jedną ciężarówkę można załadować pięć arbuzów? jeden, dwa. Wyśmienicie! Zastanówmy się teraz, jakie wykonaliśmy działanie. piętnaście podzielić przez pięć równa się trzy. Zaraz podjadą trzy ciężarówki. Uwaga, następne zamówienie. Musisz wysłać cztery torby. Ile ciężarówek trzeba wezwać, pamiętając, że na jedną ciężarówkę można załadować cztery torby? cztery, trzy, dwa. Wspaniale, wspaniale. Zastanówmy się teraz, jakie wykonaliśmy działanie. cztery podzielić przez cztery równa się jeden. Zaraz podjedzie jedna ciężarówka. Uwaga, następne zamówienie. Musisz wysłać trzy szpule. Ile ciężarówek trzeba wezwać, pamiętając, że na jedną ciężarówkę... Hurto. Zwierzęta uczą mnożyć i dzielić. Witamy na polance. Tutaj będziemy uczyć się mnożenia i dzielenia. Przez jaką liczbę musisz podzielić tę liczbę, żeby na polance zostały trzy jeże?
dwa. To nie jest prawidłowe rozwiązanie. Przez jaką liczbę musisz podzielić tę liczbę? Teraz na polance są trzy króliki. Przez jaką liczbę musisz pomnożyć tę liczbę, żeby na polance były dwadzieścia cztery? To nie jest prawidłowe rozwiązanie. Przez jaką liczbę musisz podzielić tę liczbę? siedem. To nie jest prawidłowe rozwiązanie. Przez jaką liczbę musisz pomnożyć tę liczbę, żeby na polance... Teraz na polance jest dziewięć żółwi. Przez jaką liczbę musisz pomnożyć tę liczbę, żeby na polance było osiemnaście żółwi? siedem.
Brawo, uzyskałeś najlepszy wynik. Wpisz swoje imię i naciśnij Enter. Wyjście.
Zbio- zbiory w sadzie. Witamy w sadzie, na drzewie jest osiemnaście wiśni. Pod drzewem mamy trzy kosze. Zdejmij owoce z drzewa i umieść w każdym koszu równą ilość owoców. Brawo! Teraz w każdym koszu jest sześć wiśni, czyli podzieliliśmy liczbę osiemnaście przez trzy i w wyniku dzielenia otrzymaliśmy liczbę sześć. A teraz następne zadanie. Pod drzewem są trzy kosze, a w każdym jest sześć wiśni. Ciekawe, ile jest wiśni. Przenieś owoce z kosza na drzewo. Brawo! Na drzewie jest osiemnaście wiśni. Zastanówmy się, jakie wykonaliśmy działanie. Były trzy kosze, w każdym sześć wiśni. Teraz znajdują się na drzewie i jest ich w sumie osiemnaście, czyli pomnożyliśmy liczbę trzy przez sześć i w wyniku mnożenia otrzymaliśmy liczbę osiemnaście. Na drzewie jest dziesięć.
Wyjście.
Tabliczka mnożenia. Gdzie jest moja łódka? Zdobywanie korony mistrza. Witamy w zabawie o koronę mistrza. Cztery podzielić przez dwa równa się cztery razy dziesięć
Ajaja.
dwa razy sześć
Ajaja.
sześć podzielić przez dwa razy osiem równa się sześć razy dziesięć równa się jeden razy dwa równa się jeden razy trzy. pięć podzielić przez pięć. jeden razy osiem. trzy razy dziewięćdziesiąt podzielić przez
Ajaja.
trzydzieści dwa podzielić trzydzieści podzielić przez trzy podzielić przez trzydzieści pięć podzielić przez sześć razy dziewięć.
Ajaja.
dwa razy osiem.
Ajaja.
jeden razy pięć. siedemdziesiąt dwa podzielić przez dziewięć.
Ajaja.
dziewięć razy pięćdziesiąt podzielić przez
Ajaja.
trzydzieści dwa po
Ajaja.
czterdzieści dwa podzielić przez siedem. czterdzieści podzielić przez pięć. siedemdziesiąt podzielić przez czterdzieści podzielić siedemdziesiąt dwa podzielić przez osiem podzielić przez pięćdziesiąt podzielić przez dwa razy jeden równa się trzy razy dwa równa się siedem razy pięć
Ajaja.
jeden podzielić przez jeden. jeden podzielić przez siedem podzielić przez jeden.
Ajaja.
dwadzieścia podzielić przez dziewięć podzielić przez sześć razy dziewięć.
Ajaja.
sześć razy
Ajaja.
dziesięć razy siedem.
Ajaja.
siedem razy trzy. cztery podzielić przez cztery rów trzydzieści podzielić przez pięć. dziesięć podzielić przez
Ajaja.
pięćdziesiąt podzielić przez pięć równa dziesięć podzielić przez jeden.
Ajaja.
dwadzieścia cztery podzielić osiemnaście podzielić przez dwadzieścia cztery podzielić siedem razy pięć podzielić przez dziesięć razy sześćdziesiąt cztery po piętnaście podzielić przez dziesięć razy sześć razy
Ajaja. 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 Ajaja.
cztery razy o jeden razy dziesięć. dziesięć razy siedem. dziewięć podzielić przez dwa razy siedem równa się
Ajaja. Ajaja.
dwa podzielić przez dwa. dziesięć razy osiemnaście.
Ajaja.
czternaście.
Ajaja.
trzydzieści sześć podzielić pięć podzielić przez jeden równa się cztery razy cztery równa się szesnaście podzielić dwa podzielić przez
Ajaja.
dziewięć.
Razy siedem razy
Ajaja.
cztery podzielić przez osiem razy jeden równa się dwadzieścia osiem podzielić przez dziewięć podzielić przez jeden równa się szesnaście podzielić przez sześć razy jeden równa się osiem podzielić przez cztery równa się pięć razy pięć równa siedem razy trzy równa
Ajaja. Ajaja. Ajaja.
dwa razy dwa równa się siedem podzielić przez siedem równa się dwadzieścia cztery podzielić przez pięć razy jeden równa się sześć razy sto podzielić przez dziesięć równa pięćdziesiąt podzielić przez pięć równa się dziewięćdziesiąt podzielić przez dziesięć trzydzieści pięć podzielić przez pięćdziesiąt podzielić przez sześć podzielić przez sześć
Ajaja. Ajaja.
cztery razy pięć dwadzieścia pięć podzielić. To już koniec tych emocjonujących zawodów.
Jestem najlepsza, hurra!
Koronę mistrza mnożenia i dzielenia otrzymuje Wiewiórka. Gratulacje dla zwycięzcy.
Wyjść.
Tabliczka mnożeń. Ktoś pomieszał tabliczkę mnożenia. Pomóż ułożyć ją prawidłowo. Tabli. Gdzie jest moja łódka? Witamy na przystani. Twoim zadaniem będzie pomóc zwierzakom znaleźć swoje łódki. Każde zwierzę osiem razy trzy nie równa się osiem razy osiem razy trzy nie równa osiem razy trzy osiem razy trzy nie równa się sześć razy sześć razy osiem równa się jeden razy siedem nie równa się dwadzieścia cztery.
dziesięć razy dziewięć nie równa się dwadzieścia, dziesięć razy trzy nie równa się cztery razy jeden, osiem razy dwa nie równa się dwadzieścia osiem, pięć razy sześć nie równa się sto. dziesięć razy dziesięć, cztery razy siedem nie równa się dwadzieścia cztery razy jeden nie równa się dwadzieścia osiem, cztery razy cztery, cztery razy cztery nie równa cztery razy cztery nie równa się dwadzieścia osiem razy dwa nie równa się dziewięćdziesiąt. dziesięć razy dziewięć nie równa się siedem, pięć razy sześć, dziesięć razy osiem razy trzy nie równa się cztery razy pięć razy dziesięć razy cztery razy jeden nie równa się dziesięć razy dziesięć razy jeden razy siedem nie równa się dwadzieścia cztery. osiem razy trzy, osiem razy dwa, cztery razy pięć razy dziesięć razy cztery razy cztery razy siedem równa się dwadzieścia osiem. dziesięć razy dziesięć razy dziesięć równa się sto. jeden razy siedem, dziesięć razy cztery razy jeden, dziesięć razy pięć razy cztery razy osiem razy osiem razy trzy nie równa się osiem razy trzy równa się dwadzieścia cztery. Wspaniale! Wszystkie zwierzaki są na właściwych łódkach. Prawidłowo rozwiązałeś wszystkie działania.
Wyjście.
Gdzie zwierzę hurto zwierzęta uczą? Gdzie z, zbiory w sadzie, z hurtownia, zwierzęta, tabliczka, zdoby tabliczka mnożenia. Gdzie jest moja łódka? Z, zwierzę, z,
Wyjście.